Witam Was.
Witam.
Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj chciałem Wam troszeczkę powiedzieć, bo niekiedy pojawiają mi się takie komentarze. Weź zacznij zbierać zioła, rób tam jakieś mieszanki, sprzedawaj je, ja chętnie to kupię od Ciebie, albo rób tam jakieś słodycze swoich przepisów, sprzedawaj to, tam te chlebki, różne takie rzeczy się pojawiają tego typu.
Albo chleb lniany.
Dlaczego ja tego <laughs> nie robię, to dzisiaj Wam troszeczkę o tym powiem, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Ponieważ jest parę, można powiedzieć, nawet powodów, dlaczego ja to nie robię. Pierwszym takim głównym powodem to jest nasz czas. Jeżeli my teraz zaczęlibyśmy to tutaj robić, takie coś, to nie mielibyśmy po prostu czasu, żeby tutaj robić Wam te jakieś filmy, ponieważ to też jest bardzo dużo czasu, które na to idzie, żeby jeden film przygotować. Czasami trzeba szukać naprawdę godzinami materiałów, żeby to posprawdzać wszystko, czy to się wszystko zgadza. Mamy swoje doświadczenia, ale też nie ze wszystkim. Pewne rzeczy muszę po prostu gdzieś jeszcze wyszukiwać, sprawdzać w różnego rodzaju książkach, które mamy. To nie jest takie proste, żeby to wszystko zrobić, bo niekiedy trzeba przeczesać na przykład 50-60 książek, żeby stworzyć jeden film. Wszystko posprawdzać, czy to się wszystko wszędzie zgadza mniej więcej. Niekiedy prostsze filmy są, jeżeli robię jakieś swoje własne doświadczenia, chociaż to też trwa parę dni, bo niekiedy muszę to najpierw zjeść, <laughs> muszę to najpierw kupić, zjeść, przyrządzić, kto wie co jeszcze, później obserwować swoje całe symptomy, które weszły i później muszę znowu z tych symptomów wyjść, które mi powychodziły, które mi to wszystko dało, także to jest takie też zajmujące czas, ale tutaj nie potrzebuję jakiegoś godzinnego przygotowania do tego, można powiedzieć, materiałów, tylko mogę usiąść i mogę to od razu nagrać.
Albo też na jeden rok.
Tak. Niektóre filmy trwają nawet i rok, i dłużej, różnie to bywa. Ale to też wszystko jeszcze dodatkowo później jest kolejna rzecz, ten film trzeba następnie obrobić w programie. Ja to obrabiam wszystko. Zajmuje to też dosyć sporo czasu, bo niekiedy trzeba bardzo dużo cięć w filmie, ponieważ coś tam nie wyszło, coś ten tego, niekiedy mi się ponagrywa w kawałkach, bo miałem i takie urządzenia, które mi się wyłączały co chwilkę, także miałem film niekiedy nawet i w 100 częściach i później trzeba było to wszystko złożyć do razem. Ja nie mam też pilota przykładowo, który mógłbym zatrzymać nagranie, tylko muszę to wycinać, jeżeli coś nie wyjdzie za każdym razem, dlatego niekiedy filmy są pocięte, widać, że są kawałeczki poskładane do kupy, bo coś tam, coś tam nie poszło, coś ten tego, różnie to bywa, czasami mi wskoczy kot, ruszy kabel, przewróci się telefon, ciągnie mi za mikrofon, spadnie mi mikrofon, no naprawdę różne dziwne sytuacje czasami się zdarzają, także no różnie, różnie to bywa, no.
Z tym wszystkim. Dlatego to jest kolejna rzecz. Później taki film trzeba wstawić, później ja go znowu muszę odzyskać, bo ja go znowu ściągam później z YouTube'a, chociaż mam tą główną wersję, ale ściągam jeszcze sobie drugą, która jest lżejsza, bo jak ja to wrzucę na YouTube'a i później ściągam taką lżejszą wersję, żeby wrzucić znowu do chmury na zapas, a te oryginalne wersje trzymam sobie po prostu na różnego rodzaju dyskach. Także później znowu muszę to z telefonu zgrać na dysk i to taka zabawa jest. Później znowu się to wrzuca na Dailymotion, na CDA i to wszystko kosztuje niestety czas, żeby jeden taki film zrobić. To się tak wszystko wydaje, ale to jest naprawdę masa, masa czasu, która w to idzie. Teraz jeżeli ja zacznę robić takie rzeczy, czy my zaczniemy je robić, nie będziemy mieli czasu, żeby nagrywać jakieś filmiki. Nie da rady tego po prostu razem włożyć, ponieważ to jest bardzo dużo czasu.
Druga rzecz. Kiedy my chcemy robić taką produkcję do sprzedania ziołek, chleb lniany i tak dalej, to jest kontrola. Musimy mieć bardzo duże papiery, musimy mieć nie wiem ile tych pozwolenia.
No, to wszystko znowu sprawy urzędowe się kłaniają i to wszystko, na co ja absolutnie nie mam ochoty, bo musiałbym znowu i też pewnie firmę mieć na to wszystko pozałożone, czy nie wiadomo co jeszcze i by było masa zabawy znowu z tym wszystkim i znowu stracone nerwy niepotrzebnie, których ja nie chcę tracić, bo mi szkoda po prostu moich nerwów na to, żeby się z tym użerać. Dlatego ja wam wolę przekazać informacje i wy po prostu sami możecie sobie coś z tym zrobić i jest po prostu prościej dla mnie, pomimo że to i tak to jest dużo pracy, żeby się z tym wszystkim podzielić, bo to nie jest tak raz, dwa, trzy. Ja nie muszę tego robić, ale ja to po prostu robię. To jest po prostu można powiedzieć takie powołanie, takie poświęcenie, że ja to ciągle robię, daję się z tą wiedzą, bo wiele ludzi jest takich, którzy mają tą wiedzę, ale oni się nie podzielą z wami tą wiedzą, oni ją trzymają dla siebie. To jest ich skarb, można powiedzieć, i nie chcą go po prostu dzielić z innymi. Są tacy ludzie, niestety, bo widzę, że są tacy. Miałem już nawet też do czynienia z takimi, którzy udawali, że nic nie wiedzą, a później się okazało, że jednak wiedzą dość dużo, tylko po prostu nie chcą się z tym dzielić. Tylko dopiero jak zauważyli, że ja to wiem wszystko, no to wtedy zaczęli też pewne rzeczy puszczać pary, że tak powiem. Ale absolutnie wcześniej nic nie mówili, także tacy też się zdarzają. No szkoda, bo wiedza powinna być dzielona, nie warto, żeby ją trzymać tylko i wyłącznie dla siebie, warto się dzielić tym, chociaż nie jest to też bezpieczna opcja, takie dzielenie się wiedzą w naszym świecie, ponieważ takie próby zlikwidowania nas już też miały miejsce. Także to już miało miejsce. I to nie jeden raz, nie dwa razy, nie trzy razy. To już miało więcej razy miejsce. Tylko to też nie jest takie proste, żeby się nas pozbyć.
Także jest to, można powiedzieć, też ryzykowny zawód. <laughs> Można szybko stracić łeb.
A plus dodatkowo jeszcze idziemy, ja idę teraz z powrotem do punkt 2. Kiedy kiedy my sprzedajemy nasze rzeczy, co my robimy w domu i wy kupujecie, później wy przyjdziecie chore. Aha, oj, gdzie jest błąd? To jest nasz błąd?
Tak.
A są nasz błąd? Albo co wy miało się jeszcze na jedzenia, albo pryskana, albo do nos, albo co wiem.
No właśnie, to jest też i cała odpowiedzialność, która za tym idzie, której ja nie mam ochoty na siebie brać, bo ktoś popełni coś innego, zrobi jakieś inne błędy, a później na mnie to spadnie przykładowo, dlatego ja w to też nie za bardzo mam ochotę iść.
Nie.
Kolejną rzeczą to jest to, na przykład my polecamy tylko pewne maszyny przykładowo, które myśmy sami sprawdzili, które rzeczywiście zadziałały. Robię to tylko i wyłącznie dlatego, żebyście nie popełniali tych samych błędów co ja. Ja przykładowo nim miałem porządny blender, zajechałem 14 innych blenderów. Wszystkie popalone, także to zniosiłem wtedy na dół na zbiórkę, tam jak były tutaj zbiórkę elektrośmieci, to to zniosłem, to miałem 4 pełne taczki zepsutego sprzętu. Od sokowirówek, po blendery, po wyciskarki, wszystko było pełne, 4 pełne taczki. Jakbym od samego początku kupił porządne rzeczy, to by się tak nie stało, ale człowiek nie miał tego nakładu finansowego, chociaż pomyślałem sobie, że mogłoby być wtedy łatwiej, żeby to po prostu wziąć na raty, bo ta możliwość jest w tym sklepie, żeby to branie, które ja tam reklamuję. To nie jest nasz sklep jakiś absolutnie. To nie jest też jakiś piramidowy sklep, to też już mi ktoś zarzucił, że ja tam jakąś piramidę tworzę. Najpierw mi tam pisze jakiś MLM, najpierw myślałem, że to jakaś multiwitamina, bo się na M zaczynało. No nie wiedziałem, o co chodzi, żeby było śmieszniej. Dlatego takiego wariactwa to też nie wiem, skąd ten gość to sobie w głowie takie coś ubzdurał, żeby ja tam jakieś piramidki tworzę. Ja miałem propozycje na takie piramidy, ale ja nigdy w życiu bym na to nie poszedł. Ja miałem też różne inne propozycje. Ja miałem propozycje pracy w jakichś prestiżowych hotelach, różnych innych rzeczach, którzy tam również się zajmują naturoterapią. Ja miałem tam propozycje i to dosyć mocne propozycje za grube pieniądze. W jednym miejscu nawet mi chciano dom wybudować, sam dla siebie, żebym po prostu tam mógł mieszkać i pomagać ludziom. Ale to ja to wszystko nie poszłem na to, ponieważ ja mam inną drogę, ja mam swoją drogę, którą ja idę i dlatego ja się dzielę też tymi różnymi rzeczami, tymi maszynami. Ja nie mam też kodów na te maszyny, żebyście nie myśleli, że ja sobie zarabiam tutaj nie wiadomo ile, bo często mi też piszecie, zmień sobie te warunki, niech ci płacą już za tą reklamę, którą tam robisz, bo robisz dobrą robotę tego, ale ja nie chcę, mi to pasuje tak, jak to jest. Ja to specjalnie robię i dlatego też nie mam sklepu, Żeby mi nikt potem nie mógł zarzucić, albo ty to robisz tylko i wyłącznie dla pieniędzy, bo reklamujesz tam swoje produkty, które sprzedajesz, czy reklamujesz to wszystko. Nie, ja to specjalnie robię. Z tymi sprzętami jest tak, jak się sprzeda w te pierwsze parę dni, które tam to wejdzie, to czasami taki aparat u nas zostaje. Nie zawsze się to tak zdarzy, bo może się coś nie sprzedać i po prostu nie zostanie u nas. Różnie to bywa. Mi to pasuje taki układ, ja jestem z tego zadowolony, ty też pewnie.
No tak.
Coś może być, nie musi być, ale udało mi się podzielić wtedy z wami z tym i te maszyny też, które pokazuję, to nie jest tak, że ja mam 2 dni, bo ja przeważnie robię od razu filmik, jak ono przyjdzie, bo lubię od razu zrobić ten filmik na żywo, jak to działa, ale nim ten filmik wyślę, to ta maszyna jeszcze przynajmniej u mnie pół roku chodzi na różnych testach. Chociaż czasami zrobię filmik później, to też się różnie to wychodzi, ale staram się przeważnie, jak to przychodzi, od razu robić filmik, ponieważ to jeszcze wtedy lepiej wygląda, lepiej się to prezentuje. Nim jak ja to już pół roku będę używać, to już może być wtedy troszeczkę zmięczone, pobrudzone, bo mi się też nie zawsze chce tego pokrywki na przykład z blendera do końca domyć. <laughs> Także to też różnie bywa z tym, dlatego robię to wcześniej, ale te sprzęty są porządnie sprawdzone przez nas tutaj i na pewno zawsze mija przynajmniej pół roku, nim takie coś wyślę do Was, tak jak było z innymi rzeczami. To nie jest od razu, że już to mam i wysyłam to od razu po jednym teście. Nie, nie, nie.
Plus dodatkowe, kiedy o ten sklep mamy jeden sprzęt, który jest naszych, później ile sprzedające. Są ludzie w nasze rodziny, nasze okrągłe, którzy potrzebują naprawdę pomoc, bo oni są bardzo chore, naprawdę bardzo chore i dajemy ten sprzęt albo wysłamy ten sprzęt. To znaczy nie mamy takiej dużej kolekcji. Dla was to wygląda. A ten aparat, ten aparat, ten aparat.
No tak, no ja już rozdałem parę rzeczy, nie wiem ile rozdaliśmy, może z 8 wyciskarek już rozdaliśmy.
No tak.
Nie były to wszystkie takie z drogiej półki, ale mieliśmy takie, które mi się udało gdzieś wygrać na różnego rodzaju aukcjach, przykładowo za jakieś mniejsze pieniądze. I wtedy takim osobom porozdawaliśmy to. Rozdaliśmy też kilka blenderów, rozdaliśmy też kilka sokowirówek, także to się też wszystko pozdarzało.
Tak.
Później już mi nie były potrzebne, także czy dałem, wysłałem, mniejsza z tym, porozdawałem to, jonizator wody też poszedł jeden.
Tak.
Dlatego no, nie zawsze wszystko trzymamy też dla siebie, staramy się też troszeczkę w miarę możliwości innym pomóc. No nie zawsze to wszystko też da radę, bo wiadomo, są pewne ograniczenia. Ja nie mam jakichś niemożliwych zasobów gotówki, które mógłbym obdarować cały świat.
Zdarza nam się też jakimś bezdomnym ludziom też pomagać, którzy gdzieś tam sobie chodzą, widzimy ich gdzieś, również im troszeczkę pomożemy. Choć sami czasami nie mamy, ale podzielimy się tym, co mamy jeszcze i jest okej.
Tak. Plus dodatkowo o piramidy i tak dalej. Wszystkie nasze książki, co było pokazane, to też jest na playlistę w nasz kanał. To też nie mama ten wydawnictwo, oni nie wiedzą, co my robimy na ten książki, na filmy.
No tak, no.
To jest tak samo, kiedy my mamy tutaj w domu taki kokos albo jabłek, a pokrzywa oczywiście od naszego ogród, albo inne nasiona. Ten firmy też nie wiedzą, co my robimy. Oni, ten produkty są filmowane przed nas.
No tak, no nie wiedzą, no po prostu jak ja tam coś mi się niekiedy pojawi, jakaś firma czegoś, nasion czy czegoś, to ta firma nawet nie wie, że to na moim filmie się pojawia. Także no niestety, no <laughs> różnie to po prostu bywa, także nie wszystko jest tutaj z góry poustawiane, jak niektórzy próbują nam zarzucać, pomimo naszej otwartości tego wszystkiego, <laughs> którą my robimy, ale no czasami warto się troszeczkę zastanowić, że może być coś innego, że może to inaczej być.
Tak. Mm. To znaczy, przed, ja myślę, ten ludzie, którzy dają takie komentarze, oni nie są teraz na kanał jeszcze.
Znaczy nie, oni są po prostu przyzwyczajeni, jak widzą to po innych kanałach, że tam po prostu, wiesz, wszystko się zmienia na początku, coraz lepsze, coraz tego, no wiadomo, robią swoje biznesy, otwierają różnego rodzaju sklepy, sprzedają, u nas tego nie ma po prostu.
A nie.
<clears throat> Już by to dawno mogło być. Mógłbym mieć i rzeczywiście mógłbym takie coś zrobić i mógłbym to zainwestować inaczej, bo mógłbym pomagać znowu innym w to wszystko, ale to wszystko jest związane z ryzykiem i później odbije się to na mojej jakości, bo ja to widzę też po innych, że później często im to jest zarzucane, a bo macie ten sklep z tym i z tym i tam zarobiliście tyle i tyle i to robicie wszystko i wyłącznie dla pieniędzy. A tak nie jest w tym przypadku, dlatego ja nic nie mam i nikt mi nie może nic zarzucić.
Mhm.
My też nie mamy całej drużyny ludzi za sobą, która nam tutaj wszystko ogarnia, która nam ogarnia YouTube, to wszystko i to tamto, te komentarze. Nie ma tutaj całej drużyny. To jest tylko jedna osoba, która za tym wszystkim stoi, która to wszystko musi ogarnąć. To jestem ja. Niestety. Bo ona nie pomoże mi tutaj z YouTube'em, bo ona was nie rozumie, co wy tam piszecie. A nawet jak zrozumie, to może popełnić błąd w odpowiedzi.
No, na czasem ja, okej, ja czytam wszystkie wasze komentarze, ale na czasem ja myślę, Okej, co to jest pisane? Seba, proszę, daj mi pomoc, bo to jest negatywny komentarz. Okej, ja czytam do niego. A gdzie jest negatywny komentarz? Nie jest negatywny, jest dobry.
No tak, ona niekiedy czyta i myśli, że coś jest negatywnie napisane, bo jest to troszeczkę dwuznacznie napisane. I teraz jeżeli ona by to wszystko obsługiwała, no to taka osoba zostałaby zablokowana po prostu przez nią.
Bez problem, bez pardon.
Chociaż tutaj wcale nie było nic negatywnego w tym, dlatego ja to muszę wszystko sprawdzać, ja to muszę wszystko kontrolować. Niestety tak to jest. Najwięcej takich, można powiedzieć, debili to się spotyka na CDA, dlatego ja tam absolutnie nie czytam żadnych komentarzy. Ja tylko tam wchodzę na tą planetę i zaznaczam oznacz wszystkie, jakie przeczytane i do widzenia. Na początku coś tam czytałem, ale tam jest taki debilizm naprawdę totalny, że to jest szok. <laughs> Nie wiem, skąd te ludzie się tam urwali.
Ale
To jest naprawdę masakra. <laughs> Dlatego nie tracę mojego czasu na to. Na Dailymotion jest w miarę spokojnie, tam się za dużo nie dzieje, ale to jest takie zabezpieczenie, to Dailymotion w razie jakby kiedyś YouTube się rypnął, żeby tam po prostu była tych kopia tych filmów wszystkich, one jest w miarę przyjazne, to Dailymotion dla mnie. I też do obsługi i do wszystkiego jest dosyć fajne to wszystko, tam w miarę to działa, bo CDA to nie ogarniam tego za bardzo, ale wrzucam to tam, niech to tam jest, jako zapasowa kopia.
ten wiedza, co jest w naszej głowie, co wiemy, to dajemy dla was. I dlatego on robi również na Dailymotion i na CDA. I on ma rację, bo najpierw on też przeczytał parę komentarzy dla mnie, co oni pisają w CDA. I ja myślał, mój pysk spadł do ziemi.
<laughs>
Taki wulgaryzm. Nie.
No nie, dlatego tam nie czytam, nie ma sensu. Paru ludziom tam porządnie dopiekłem na samym początku, bo ja czasami potrafię też dać taki pikantny komentarz, że mi powiedzą, tego się po tobie nie spodziewałem. Tak, tylko ja miałem kiedyś inne życie. Ja kiedyś najpierw waliłem w nos, a później się pytałem. <laughs> Dzisiaj taki już nie jestem, ale kiedyś taki byłem. <laughs> Niestety. Także pożywienie też mnie troszeczkę zmieniło. Także ja potrafię czasami się odgryźć. Także ja nie zawsze nadstawiam drugi policzek, tylko czasami potrafię też bardzo boleśnie ugryźć z powrotem. <laughs> Także niestety, różne, różne są sytuacje w życiu. Czasami po prostu czuję taką informację, że tego człowieka trzeba po prostu ustawić. I wtedy to ustawiam takiego gościa, żeby wiedział, gdzie jest jego porządek.
Tak, bo na czasem są ludzie, którzy lubią robią prowokacje. I ile procent możemy robić taki Bzdura?
<laughs>
<laughs> I to jest powoli mówione.
Tak, dobra, jeszcze raz powtórzę, tylko nie piszcie na tą stronę na Facebooku i nie piszcie na Facebooka, bo tam już nie dostaniecie żadnej odpowiedzi ode mnie.
Facebooka?
No jest strona i Messenger. Także nie piszcie tam, bo nie dostaniecie tam odpowiedzi, bo ja już tam nie robię, ja jestem tylko na YouTubie i na e-mailu. I tyle, bo ja się nie rozstroję, nie rozczworzę. Ja też powtarzam któryś raz z rzędu, a tam cały czas dalej przychodzą informacje i dalej tam widzę, że non-stop jest zamieszanie. Ja go musiałem usunąć nawet ze swojego telefonu, bo ja nie mogłem korzystać z tego telefonu, bo mi cały czas wyskakiwały powiadomienia. Dlatego usunąłem go nawet stamtąd, ja już go tam nawet nie mam, ona tylko ma u siebie na tablecie i tyle. <laughs>
Tak. Plus na Facebook ja i na Messenger ja jestem. Ja również udostępnię rzeczy i też rzeczy niemieckiego języka, angielski język, polskiego język. I również mam ludzi, którzy żyją w Szwajcarii, w Austrii, w Niemiec. Oni też nie rozumieją polskiego języka. Co oni robią, kiedy oni widzą wiadomość, co ja robiłam udostępnione? Oni robią sam tłumaczenia do program, bo kiedy ja muszę tłumaczyć od niemieckiego strony albo angielskiej strony, to znaczy najpierw ja muszę pisać na papierkę, później ja muszę robić wszystko te, co pisałam na Google, na tłumacz i później ja muszę pisać znowu na papierkę i z powrotem.
Tak. Tak.
Wiecie, ile godzin pracy to jest dla mnie?
Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was.
Do następnego raz.